Fact, fact, the beats.
Can y'all hear me out there?
Penny X.
Mafia on the
Lecę tak wysoko, jakbym przeskakiwał płotki. Jestem weteranem dziwkowej, skumaj ten plot twist. W plecaku mam kosę i pierdolę wszystkich normik. Łapie zerowany, trochę wylałem na chodnik. A my w kurwę swagu zawsze przyodziani w drip. Gotujemy traki, obczaj nasz kolejny hit. Kariera się zbliża, a twe skille nadal nic. To co oni w rok, my robimy to już dziś.
Jestem Krzywa Chris, dobry dzieciak tu od zawsze. Pomogłem każdemu, który dał jebaną szansę. Będę dla każdego i na zawsze. Będę dla każdego i na zawsze. Skumaj ziomek, to są moje pasje.
Jestem trzy dwa Chris, dobry dzieciak tu od zawsze. Pomogłem każdemu, który dał jebaną szansę. Będę dla każdego i na zawsze. Będę dla każdego i na zawsze. Skumaj ziomek, to są moje pasje.
To są moje pasje.
Nawijam pierwszy numer z dobrym ziomem. Pomogę każdemu, kto nie okazał się gnojem. Czasem jest ciężej, czasem łatwiej. Skumaj ziomek, idź po swoje i znaj swoje racje, racje.
Suko, pewnie co, to chciałabyś do nas wejść.
To jest miejsce V I P, nie robimy żadnych zdjęć.
Żaden drip z U K, tylko polski kurwo swag.
Bosas oraz Chris, underrated talent, yeah! Jak na razie to co, skupiam się na progresie. Muszę zrobić szum na necie, ambicji mam całą kieszeń. Grind od rana bez śniadania, suka siada na kolana. Szybki after room i nara, puszczam w bloku, robię hałas.
Chcieli być jak my, coś nie wyszło.
Chcieli mieć ten drip, coś nie pykło.
Na nowym apartamencie policjant nam robi zdjęcie.
Przeliczamy gruby plik, będzie niezłe pierdolnięcie.